Hej wszystkim, no i tak jak Wam obiecywałam na live'ie z moją prognozą, udało mi się numerologa złapać. No więc właśnie, co tam, Marcin, czeka nas numerologicznie w marcu, bo według moich predykcji torusowych to może być całkiem ostro. No, <laughs> to teraz zobaczymy, jak okiem numerków, jak to wygląda.
Witam. Witaj Moniko, witam też Twoich widzów. Dziękuję po raz kolejny za to zaproszenie. Zatem tak, zanim wejdę w szczegółową prognozę, potrzebuję przedstawić Twoim widzom, Tobie pewne zasady postępowania, żeby móc się łatwiej odnaleźć w tej mapie matrycy stworzenia. I chcę uzasadnić pewne kroki oraz to będzie też takie pomocne dla ludzi, którzy na przykład nie są jeszcze w cyklu produktywnym, żeby mogli się odnaleźć tutaj w kluczu wcielenia, czyli w swoich obliczeniach. Oczywiście ja mam przygotowane obliczenia dla tych, którzy są w cyklu produktywnym. Jest to drugi cykl życia w numerologii, służący temu, aby wypozycjonować swój talent w świecie, w społeczeństwie. W cyklu produktywnym my generalnie wszyscy się umówiliśmy, że wymienimy się razem ze sobą wszystkimi swoimi informacjami dotyczącymi różnych zasobów oraz sposobów korzystania z nich. Mamy też cykl formujący, tak, który służy, tak jak wskazuje nazwa, uformowaniu się naszej psychobiologii i każdy z tych cykli trwa po 28 lat. Więc jeżeli ktoś przekroczył 28 rok życia, jest już w cyklu pozycjonowania swojego zawodu. A zatem zmienia się też rozpis w kluczu. I ta zasada polega na tym, że na kolor czerwony mam zapisany cykl produktywny, co też tutaj zaznaczyłem taką kreseczką, czyli dzień urodzenia wskazuje nam właśnie ten cykl. I zrobiłem rozpis, respektując właśnie cykl produktywny, czyli od trzynastki rozpisałem tutaj koło oraz od siódemki. No i teraz tak, dlaczego w ogóle tak robię? Dlaczego? Bo ktoś może pomyśleć, ale Marcin, 3 minus 1 to jest 2, a nie 7. No tak, ale przesuwam tą kropkę stąd, idziemy tu, co odzwierciedla samouzgodniony ruch w sześcianie, czyli ruch geometryczny przestrzeni, w której ten potencjał coraz bardziej się rozszerza. I tak oto stopniowo ewoluuje, co przypomina spiralę, tak? Czyli zataczanie coraz szerszych kręgów z tym potencjałem żywiołu Ziemi.
No i teraz tak, żywioł Ziemi zaprasza nas do takich konkretów na początku marca, w których mamy sobie przypomnieć ponownie tą ewolucję.
Mhm.
Liczba pracy, liczba rozwoju, mamy ją w tak zwanym pierwszym warunku wcielenia, zaś w głównym wyzwaniu życia jest siódemka, która mówi o korzystaniu z wiedzy, którą na przykład dotychczas zebraliśmy, czyli z wiedzy skatalogowanej. Jak te treści mają się do tego, z czym my w ogóle wchodzimy do energii marca? A to nam właśnie pokazuje już ketu, czyli nasz bagaż, z którym wchodzimy do tego czasu. No i proszę, według mojego rozpoznania marzec zaprasza nas do konkretów. Dlaczego? Widzimy to po liczbie 139, którą rozpisałem w krzyżu równoramiennym, czyli mamy tutaj pełny jej rozpis, czyli właśnie tutaj ta liczba, którą mamy w ketu, południowy węzeł księżycowy. Mamy zintegrować ten węzeł w nowy sposób, ale jednocześnie wziąć to, co potrzebujemy, a widzimy generalnie, że my kolektywnie wiemy już co nieco na temat bycia zaangażowanym w te treści. Jakie to są treści? Co nam przedstawia 139? Pokazuje podstawowy cel w matrycy stworzenia, jakim jest nauka zarządzania energią. I teraz zobaczcie, na drodze życia, czyli treści 1, 2, 3, 4, widzimy tą 22, którą my mamy już tutaj w bagażu wcieleniowym. Co to oznacza? Marzec nas zaprasza już do bycia nieustępliwym, też z energii 17, w czym? W obieraniu kierunków w matrycy stworzenia, w zgodzie z własnymi zasobami. Czyli widzimy generalnie, że ludzkość stoi w takiej teraz pozycji, w której treści zdobyte dotyczące tego, czym jest systematyczność bądź jej brak, mamy teraz to zastosować, czyli wyciągnąć wnioski i zweryfikować to w działaniu. Czyli generalnie marzec już stopniowo zaprasza nas do zasiewu. Oczywiście zasiew zacznie się wtedy, kiedy zacznie się nam punkt kardynalny wiosny, czyli energia barana, rozpocznie nam ten szlak, ale my już teraz w marcu budzimy się stopniowo do tego rozpoznania, bo marzec to jest miesiąc światła, gdzie dzień robi się coraz bardziej dłuższy, tak? Widzimy, że mamy tutaj energię wschodu słońca 6:36.
I ten dłuższy dzień zaprasza nas właśnie do większej aktywności. W jakich zakresach? W zakresie tego, co nam pokazuje 17, czyli liczba pasji, liczba zaangażowania się w rozwój własnej wyjątkowości. Do czego nas jeszcze zaprasza ta liczba? Do zdrowego egocentryzmu, czyli żeby potrafić też wybrać siebie, jeżeli jest taka potrzeba. Czyli żeby nie robić czegoś tylko dla kogoś, dla innych, ale zbadać własne motywacje.
Mhm.
Dlatego pokazuje się też w pierwszej fazie torusu liczba 39, a ona nam mówi o szlifowaniu tych proporcji. Po co? Żeby forma była właściwa na miarę tego bagażu kolektywnego, który już niesiemy. Czyli jest ostro. Dlaczego? Bo nie popuszcza nam matryca stworzenia. Przestrzeń apeluje, hej, wyznacz cel. Wyznacz cel, już wiesz, jak to robić i podążaj za nim w sposób uporządkowany, do czego nas zaprasza Mistrzostwo Strategii z 22. Zdaje mi się, że coś chcesz powiedzieć, bo tak słyszałem jakby jakieś głosy.
<laughs> No wiesz co, to jest właśnie, ja mam takie poczucie przed chwileczką, zresztą przygotowałam to, mówiłam o tym na swojej prognozie, że jest tutaj też dużo wychodzenia z tej iluzji, tak jakby przebudzenia z tych iluzji, ale jednak ta iluzja też będzie tutaj cały czas próbowała się podnieść, ale już się nie da, bo będą wychodziły takie fakty na zewnątrz, że już po prostu nie da rady dalej, nie? Jakby w tym iść. To jest ta konkretność tutaj będzie potrzebna. Także to, co ja widzę na przestrzeni z punktu widzenia intelektu i potencjałów umysłowych w ludziach, to dokładnie w sumie innymi słowami to widać w numerach, no.
Cudownie. Zobacz, zwłaszcza, że my na poziom wody, a woda to pamięć absolutna, w liczbie 139 wchodzi tam energia mistrzostwa tego człowieczeństwa, gdzie spotykamy się z liczbą 666, czyli tą liczbą tego wroga postępu, czyli czynienie w zgodzie z tym, jak stado chce, żeby było czynione.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
A tam, gdzie wszyscy myślą to samo, tam nie myśli nikt. I o tym jest 666.
Mhm.
Dlatego tak też demonizowano tą liczbę, no bo ona jest no, brakiem postępu, czyli takie zachowawcze postawy, no mamy sobie przepracować.
Tak. Chaos. Brak postępu to chaos. Mhm.
I zobaczcie, no, występuje nam ta liczba 60 na poziomie żywiołu wody w liczbie 139. Czyli pokazuje się nam to, czym mamy się zasilać w tym czasie. Do czego mamy iść, co ma się stać celem. No a celem, który nam pokazuje uniwersalnie tutaj żywioł wody, jest to, co nam nie jest do końca znane, bo my jako ludzkość dopiero budzimy się do mistrzostwa w tym panowaniu nad własnymi emocjami, nad własnymi tymi zwłaszcza wzburzonymi emocjami. Bo w 60, czy też w samej szóstce po prostu są takie treści jak zazdrość, jak zawiść, jak żal. Bo to jest tak, jak wiecie, no, fajnie skala świadomości Hawkinsa pokazuje, że my jesteśmy całą skalą, od tych najniższych treści aż po najwyższe, czyli po Tao.
Tak, czyli po oświecenie, czy też po miłość. Tak można sobie to skalować od żalu, od poczucia winy i tak dalej. Ale my mamy tu przecież zintegrować całość tego. I te metody integracji symbolizuje zawsze, każde jednorazowo połączenie jedenastki, czyli mistrzostwo światła, mistrzostwo inspiracji, mistrzostwo zgrywania na własny dysk tej pamięci fotonowej z pól informacyjnych oraz tworzenie przestrzeni pod to, czyli dbanie o naczynie. Czyli żeby nie było przerostu treści, czyli pamięci fotonowej, nad naczyniem, czyli materią, ciałem. I tego nas uczy liczba 139. Dlatego tutaj też się pokazuje w motywacji 16 liczba pracy właśnie z tym ego, czy też karma rodziny potocznie. Dla mnie to jest tożsame w pewien sposób. W 16 są właśnie różne uwarunkowania, programy stadne, myśl tak, a nie myśl tak, tak? Zrób to w ten sposób. I my mamy się obudzić w sobie tą samodzielność, a pomagają nam w tym realne, namacalne cele oraz bycie nieustępliwym w tym spotykaniu się z tym, co tutaj rozpisałem, czyli tą 17.
Mhm.
Jeden szuka siódemki, czyli jeden jako ja szuka wiedzy. Ja często to pokazuję też, że każda z wibracji ma trzy stany skupienia. Ja to rozrysuję tak. Ziemia, niebo, a pośrodku jest ja, które spaja te prądy kosmiczne, prądy ziemskie. I każda z wibracji działa w ten sposób tak samo. Czyli zobaczcie, tak na chwilę zatrzymując się w geometrii samych wibracji. Siódemka dociera do ziemi, dogłębnie, do korzeni, bo wiedza taką ma moc. Ma dużą stabilność w kontekście odczytywania tych prądów kosmicznych, tak, tych niebiańskich wartości. I jest stabilna na poziomie ja, co pokazuje, że wiedza zapisana w 7 i 8, czyli interpretacja wiedzy, daje bezpieczeństwo ja. Dlatego zobaczcie, co jest naszym głównym jowiszowym wyzwaniem na początku marca. No właśnie 7. I tak oto numerologia źródłowa pokazuje, że nic nie działa samo. My nie jesteśmy tylko jedną wibracją, czy też jedną liczbą. Zasilamy się stale w tym przepływie 5 faz torusu, czy też 5 preelementów. Więc początek marca nam ewidentnie pokazuje te pierwsze 7 dni, bo tutaj widzimy też, zapomniałem powiedzieć, soczewkę kalendarza księżycowego, czy też metrykę księżycową. I w pierwszych 7 dniach, czyli stan aktualny na tu i teraz dla nas, jest to, co nam daje właśnie to poczucie stabilności, bo pierwsza faza torusu Właśnie to pokazuje, tak jak pierwsza czakra, czyli to, co nam da stabilność.
Mhm.
No i to właśnie pokazałem. To co nam da stabilność, to to poczucie nieustępliwości i realizowania swojej pasji oraz tego, co nam generalnie pokazuje siedemnastka, czyli żeby to ja zdawało sobie sprawę z tego, że 7 pokazuje stabilność tych wszystkich poziomów. Dlatego siódemka jest boska, siódemka pokazuje to, co ponadczasowe, symbolizuje też spotykanie się z nieskończonością. I 17 symbolizuje, że my możemy tą nieskończoność, tak, nieskończoną nieskończoność sprowadzić do skończoności, czyli ją scharakteryzować, skatalogować, co pokazuje szóstka jako synchronizacja. Mamy też tutaj do czynienia w nadświadomości z liczbą 14, a jest to karma harmonii. W numerologii klasycznej potocznie karma wolności. I tak oto widzimy, że 17 nam wysyła taki sygnał, żebyśmy się zharmonizowali z wiedzą, a czasami wiedza bywa niewygodna, prawda? Bo ponaciska albo poobnaża to, czego wcale nie chcemy widzieć skąd?
No.
Z szesnastki. I cały początek roku też nam to pięknie pokazuje. Już mówiłem o tym na twoim kanale, że liczby prowadzące ketu wracają na swoje miejsce, 16 i 21. Czyli ten rok to wielki egzamin z tego, jak my żyjemy. Czy my żyjemy sobą, czy my żyjemy zapożyczonymi treściami. Ma się tutaj wiele tak naprawdę oddzielić, ziarno od plew.
Mhm.
Druga faza pokazuje, co warto kreować, żeby osiągnąć stan takiego mocnego skupienia na tej pierwszej fazie, bo jedynka pokazuje ruch na zewnątrz, dwójka do wewnątrz. Czyli co sobie warto uświadomić?
Mhm.
No i tutaj nam się dubluje liczba 22, czyli jest kładziony nacisk na ekspozycję tego poziomu treści. 28 jest liczbą archetypiczną, która patronuje gołej siódemce, że tak się wyrażę. Więc to jest przedłużenie tej siódemki. I generalnie pokazuje ta druga faza, która wskazuje nasze kolektywne jeszcze nieciągłości, że my nie znamy swoich biorytmów. Dlatego zapraszam generalnie do dziedzin samopoznania, które wspaniale nas nawigują w przestrzeni, do wszelkich odczytów, do wszelkiej diagnostyki, która pozwala nam osadzić się w pewnych kompetencjach. I o tym też jest liczba 28. Tworzą razem liczbę 50, która mówi, że wchodzimy już w to centrum, czyli stajemy się punktem odniesienia do samych siebie, do tego, co my rzeczywiście czujemy, słyszymy w sobie. Bo liczba 50 zaprasza nas do ciszy swojego serca, a dzięki temu możemy też Odnieść się do tego, jak my chcemy się wysławiać, jak my chcemy się komunikować społecznie, o czym też mówi piątka. Piątka to właśnie ta komunikacja, ale również z samym sobą. W każdym razie chcę zaznaczyć, że ta 50 tutaj jest dla nas pomocna, bo to jest kolejna taka motywacja wynikająca z zero, bo jesteśmy zapraszani do mistrzostwa w energii piątki. To mistrzostwo, czyli tą pełnię, wręcza nam właśnie tutaj to zero. Czyli zaprasza nas do maksymalizacji treści, jaką jest piątka.
Mhm.
I tak oto to właśnie wygląda w tej drugiej fazie. To są te drugi tydzień marca, czyli ta wejście w tą pozycję serca, tak? O czym nam mówią te liczby 4 i 5, bo piątka to centrum, czwórka to stricte też tutaj serce. I my wtedy możemy naprawdę w taki też odpowiedzialny sposób w stosunku do innych zawiadywać słowem. No i mamy tutaj dwie liczby słowa w zasadzie, 39 i 50, tak jak piąta liczba karmiczna, czyli 26, tak zwana karma ciała. Dlaczego jest piątą liczbą karmiczną? Dlatego, że piątka odnosi się do czakry gardła, a słowo ciałem się staje przecież. Czyli nasze myśli, myślokształty są fizyczne, dlatego tak ważnym jest to, żeby obierać kierunki i angażować się w autonomiczne tworzenie własnych treści neuronowych, czyli wypełnianie siebie własnymi treściami energoinformacyjnymi.
Mhm. Mhm.
Nazywamy to potocznie afirmacjami, prawda? Więc druga faza pokazuje, że my jako kolektyw mało jeszcze z tego korzystamy, tak na poziomie jednego organizmu. Mamy te zasoby, ale tak jakbyśmy z tego nie korzystali, dlatego jesteśmy zapraszani do tego. Trzecia faza torusu, co nam pokazuje? Znowu podbicie 22 i 16. Czyli wyjdą tutaj na powierzchnię pewne nieścisłości dotyczące tego, jak my obchodzimy się z własnym systemem wartości, o czym mówi właśnie 16 i 21. No tu mamy te zbliżone treści do siebie. Znowu widać na drodze życia ten bagaż doświadczeń z ketu z początku tego roku, co pokutuje również na początku marca, bo jesteśmy zapraszani do tego odpowiedzialnego zarządzania tymi treściami, których się uczymy, które przyswajamy. Tak? Pokazuje się też liczba 38, a ona mówi, żeby nie angażować się w cele, które polegają na tym, że wciąż nowe, nowe, nowe umiejętności, tylko żeby zadbać z taką pokorą, z taką równowagą o to, żeby, można powiedzieć, modlić się do źródła nie o nową umiejętność, tylko żeby zadbać o aktualne zasoby.
Mhm.
Czyli nie porywamy się z motyką na słońce po nowe, tylko módlmy się, czy też kontemplujmy, jak operować tym, co już mamy w tej chwili. Dlatego ta liczba zaprasza nas też do obfitości, bo jej taką nadrzędną wartością tutaj jest wdzięczność.
I będzie to trzeci tydzień marca. Zaś czwarty tydzień marca, proszę bardzo, zapraszam nas do bezkompromisowej jedenastki. Mamy znowu podwojenie liczby 16. No i tak samo liczba 27, czyli liczba darmiczna, która nas popycha w kierunku, czy też egzystencja nas pcha w kierunku poznania swoich celów darmicznych, czyli tej swojej przynależności do wyższego celu. A kiedy my stajemy w swojej darmie, to stajemy też w dobrobycie. Ten dobrobyt się nas trzyma, jeżeli my respektujemy też prawa życia zapisane we wszystkich liczbach pokoleniowych, jest ich 9, jedną z nich jest właśnie 27. Więc marzec wspaniale się nam tutaj naprawdę prezentuje. Według pewnych przesłanek, choć tutaj zdania są podzielone, ja czuję, że jesteśmy już w wodniku, że on się rozpoczął, a energia wodnika w węzłach księżycowych pokazuje nam zaproszenie do realizowania dużych projektów, dużych przedsięwzięć, w których przede wszystkim głos jednostki, tak, i 16, głos jednostki ma się liczyć. No i przecież to jest zew ery wodnika, chyba się ze mną zgodzisz, Moniko.
Tak.
Tak, czyli otwarta komunikacja. Więc 68, liczba stosowania się do tej autentyczności. Proszę zauważyć, że to też jest czternastka, czyli też piątka. Piątka wymaga od nas autentycznej komunikacji, również w stosunku do operowania zasobami, które pozwalają nam, jak to na tą liczbę przystało, tworzyć monumentalne pokoleniowe projekty. I według mnie właśnie tutaj teraz jesteśmy w takiej rozgrywce, w której ta liczba 22, jest to też liczba zarządzania technologiami, stawia przed nami takie wyzwanie, jak my sobie poradzimy, jak my będziemy się obchodzić właśnie z tym SI, co zresztą przyznałem się na ostatniej prognozie, że sam miałem tutaj obawy, ale mnie wtedy na szczęście uspokoiłaś.
Mhm.
Dla mnie to są generalnie te liczby technologii, to jest też ta liczba technologii, to są nimi też 28, 48. One właśnie nam mówią o trzymaniu głowy w ryzach, żeby nam głowa nie odjeżdżała w obliczu zarządzania tymi treściami, bo my to naprawdę możemy zapanować nad tym. Czyli jest takie fajne też powiedzenie przy 22, że to jest mistrz kreacji w materii, czyli również mistrz panowania nad materią, czyli umysł, który panuje nad materią. Więc przepięknie to dalej tutaj się nam łączy z tym, co już było wypowiadane.
Mhm.
A rok rozpoczynaliśmy też, przypomnę, w Baranie, wtedy była energia 184 i na początku bodajże stycznia też było, w roku samym 2025 też było 184. To jest kolejna liczba pracy z technologiami. Więc to tutaj mocno wypływa.
Mhm.
I ciekaw jestem, jak to dalej się potoczy.
Bo myślę, że tak jak to też wspominałaś, no coś chcesz powiedzieć chyba.
Tak, wiesz co, nie chcę ci przerywać, dlatego tak wiesz, siedzę cicho, ale wiesz, tutaj też fajne jest to, co ty powiedziałeś, że taka transparentność w komunikacji, która też właśnie daje takie jakby wyjście z iluzji, bo się nagle okazuje, że jeżeli ty coś komunikujesz do drugiej strony, a ta druga strona tego nie rozumie, to no to o czym my mamy dalej, nie?
Śmiało. Mhm.
Wiesz, jechać, nie? Także ta iluzja, właśnie upadek tej iluzji takiego funkcjonowania na jakiejś nieprawdzie, nie?
Mhm.
Że ktoś czegoś nie rozumie, ale wiesz, ale lecimy, nie?
Mhm.
Tak samo ja się z tobą zgodzę, jeżeli chodzi o zarządzanie tymi zasobami, które już my mamy. Czy tu nie chodzi o wprowadzenie nagle czegoś nowego, tylko ta ciągłość, czy coś teraz rozwijajmy, poprawiajmy, naprawiajmy, ale niech jest ciągłość w tym, nie?
Mhm.
Tak ja.
Dokładnie. I o tym właśnie mówi, taki komunikat wysyła liczba 38. Tak jeszcze rozpisałem tą czternastkę, bo ona tutaj występuje w 68 i powiedziała piękne słowo transparentność. Bycie transparentnym to również przyznanie się, hej, taki jestem, nie rozumiem teraz tego. Daję sobie szansę, bo wszystko jest procesem stopniowego objawienia i niechaj tam ludziom nie odjeżdża ta głowa.
Mhm.
Wiadomo, łatwo powiedzieć, nieraz trudno zrobić, ale ta liczba o tym przypomina. Hej, przyznaj się też do tego, że czegoś nie wiesz, bo przecież to jest ta karma harmonii, czy też karma wolności. A kiedy my nie przyznajemy się, że czegoś nie wiemy, nie jesteśmy w stanie jakby wydobyć z siebie tej pokory, to przecież sami siebie więzimy i trzymamy siebie dalej w jakichś niepodomykanych torusach świadomości. Więc ta liczba mówi, twój głos się liczy.
Mhm.
Co to oznacza? Twój głos się liczy też wtedy, kiedy mówisz i wysyłasz komunikat wspólnocie, stadu. Hej, to jest dla mnie niejasne, czy możemy to omówić?
Mhm.
Zobacz, jakie to jest też takie ludzkie, prawda? Chcę tutaj podnieść twoje kompetencje.
Tak,
Chcę to zrozumieć, chcę to przyswoić.
tak.
I kluczowym jest właśnie to, żeby sobie z tego zdawać sprawę. Dlatego tutaj w motywacji, w energii ognia pokazuje się dwójka, a dwójka to praca z iluzjami, wynikającymi często z tego, że człowiek jest sensoryczną istotą i bardzo reaguje na bodźce płynące z zewnątrz, a zwłaszcza wtedy, kiedy wchodzimy w bycie w parze. Kiedy jesteśmy w parze, rozmawiamy z drugim człowiekiem, to wyostrza to nas na co? Na dwójkę, czyli do ruch do wewnątrz. My wtedy się wyostrzamy. Kiedy jesteśmy sami, przebywamy aktualnie w swojej własnej przestrzeni, to wyostrza nam się nasze własne ja, ale często też się pokazują te cele. A kiedy spotykamy się z rozmówcą, to siłą rzeczy to wyostrza nas na to, co ja czuję, na to, co myślę, na to, kim ja jestem w tu i teraz, kiedy słucham tego człowieka.
Mhm.
Dlatego dwójka też generalnie mówi o tym, żeby nauczyć się nie tylko słyszeć, ale naprawdę słuchać drugiego człowieka. I według mnie takie wyzwanie, tak?
No właśnie.
Ja jeszcze tutaj dodałabym, że powiedzieliśmy przed chwilą o tym, że wiesz, zdanie sobie sprawy z tego, że czegoś tam nie wiem i przyznanie się przed samym do siebie, bo z nie wiem wynika też lęk.
Mhm. Mhm.
I tutaj też jest takie, wiesz, taka pokora w tym, że ja czegoś nie wiem, czegoś w związku z tym się boję i takie stanięcie jakby wiesz, no przed tym, że dobra, boję się, ale idę w to, tak? Czyli wiesz, jest strach, ale on, no właśnie ta dwójka też trochę tak, wiesz, wycofanie, ale z drugiej strony, ale trzeba coś zmienić, coś się musi zmienić, coś się musi zmienić, coś się musi stać, wiesz, strach ma wielkie oczy.
Mhm. Tak.
Więc ja myślę, że to trochę też będzie o tym, że jak czegoś nie wiem, to te kompetencje podnoszę, nie?
Zdecydowanie.
Brak strachu.
Mhm.
Znaczy wygranie ze strachem, nie?
Zdecydowanie. Mhm. Tak, wychodzenie naprzeciw swoim różnym lękom. Ja też dopowiem jeszcze do twoich słów, że nie wiem w perspektywie wiedzy, w perspektywie cykliczności jest tymczasowe. I nie wiem jest też integralną częścią całego procesu samorealizacji.
Tak.
I ta liczba też nam o tym przypomina. Także my tą dwójkę mamy doprowadzić do jedenastki, czyli no jedenastka jest niczym napięty łuk, gotowy do działania, gotowy do samorealizacji.
Mhm.
I ta dwójka już tutaj właśnie mówi o takim wyjściu, o tej ascendencji do tej jedenastki, czyli do mistrza światła, który tutaj mamy pokazane z tej najsilniejszej z wszystkich jedenastek, jaką jest 38. Dlatego ona obok tutaj 22 w tym podstawowym kodzie świadomości zajmuje honorowe miejsce. Nie jest to 56, nie 92, a właśnie 38, bo to jest ta liczba pokory, no i ma 16 w nadświadomości, czyli pamięć absolutną dotyczącą tego, jak sobie radzić ze społeczeństwem,
Mhm.
z tym umysłem stadnym, tak, innymi słowy. Jak sobie radzić z tą rodziną też, czyli byciem innym na tle też rodziny, bo jak wielu ludzi też to dzisiaj blokuje w kontekście tej transparentności w rodzinie, więc ten rok zachęca nas do tego, żeby się synchronizować z tą dziewiątą czakrą duszy, czyli być w zgodzie z liczbą 21, czyli liczbą duszy. Dziewiąta czakra według różnych przesłanek. Więc to wszystko tutaj przepięknie widać. Jesteśmy zapraszani do ewolucji, do rozwoju, no bo prym wiedzie trzynastka, którą tutaj widzimy, Ketu oraz w Saturnie, prawda? Dla ludzi oczywiście, którzy są, powtórzę, w cyklu produktywnym. No i co?
Mhm.
To by było chyba na tyle, co chciałem powiedzieć.
Super, dzięki wielkie.
Ufam, że jest to przejrzyste.
Bardzo ciekawe to było. Przejrzyste, tak. I myślę, że to się dużo takie fajne dopełnienie dla tego, co ja powiedziałam. No i zobaczymy, co astrolodzy na to, bo powiedziałeś Saturn, a z tego co słyszałam, to Saturn też tutaj będzie jakieś, wiesz, bajery wyprawiał, więc zobaczymy.
Mhm. Super.
No cóż, to w takim razie dziękuję wielkie, dzięki wielkie, wiesz, z mojej strony i ze strony moich oglądających.
Dziękuję.
I również przypominam Wam, że możecie sobie do Marcina napisać, możecie się umówić do niego na konsultacje, na warsztaty i na różne inne rzeczy. Jak zwykle namiary na Marcina będą pod filmikiem. Trzymajcie się za tym wszyscy. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka w takim razie.